Ignacy Krasicki. Alegoria. Wszędzie się znajdzie rozum, byle tylko szukać. A nawet i jegomość, kiedy zacznie fukać, i jejmość, gdy rozprawia, i nasz ksiądz, gdy przemawia, mają go pod dostatkiem i pięknie, i wiele. Jakoż się to wydało w poprzednią niedzielę, gadał ksiądz o Adamie i o bramie, i o wężu, i o Ewie, i o jabłku, i o drzewie. Po kazaniu do karczmy rzecz się wytoczyła, pan wójt, co ma rozum i nauki siła, a wiecie, co ksiądz prawił? Rzekł całej gromadzie. Oto u nas są sady, a drzewa są w sadzie, a na drzewach są jabłka w wielkiej obfitości. Adam pan, Ewa jejmość, a wąż pod starości.